Energia seksualna, ćwiczenia poprawiające życie erotyczne. Witajcie przyjaciele, witajcie ponownie w Healthy Strong, najlepszym źródle zdrowia na co dzień. Joga Kundalini pomoże Wam uwolnić energię seksualną, która spoczywa w czakramie, znajdując się u podstaw kręgosłupa. Dzięki wspólnej medytacji przygotujecie swoje ciała i umysły do miłosnego zespolenia i zwiększycie swój seksualny potencjał. Oto prosty trening jogi Kundalini dla par, który warto włączyć do gry wstępnej przed dłuższą sesją miłosną. Joga Kundalini to duchowa szkoła jogi oparta głównie na medytacji. Polega na poszukiwaniu sposobów obudzenia energii Kundalini, która ma spoczywać uśpiona u podstaw kręgosłupa, dokładniej w dolnej części pleców, w trójkątnym obszarze między pasem a kością ogonową. Jej symbol to śpiący wąż z ogonem w paszczy. Głównym celem jogi Kundalini jest medytacja, którą cechują mudra, specjalne gesty rąk, mantry i hymny. Ma ona służyć uwolnieniu siły drzemiącej w każdym z nas, abyśmy mogli zetknąć się z czystą esencją tego, kim naprawdę jesteśmy. W odróżnieniu od innych form jogi, Kundalini nie wymaga przybierania określonych pozycji, asana, można ją praktykować w dowolnym układzie. Do wykonania poniższego ćwiczenia najlepsza będzie pozycja siedząca ze skrzyżowanymi nogami. Wyczuwanie energii Kundalini. Zacznijcie od stworzenia odpowiedniej atmosfery w sypialni. Zasłońcie zasłony, wyłączcie wszystkie sprzęty elektroniczne. Możecie rozpalić kominek, jeśli macie, lub rozstawić w pomieszczeniu zapalone świece. Usiądźcie nadzy naprzeciwko siebie. Wyprostujcie plecy i oprzyjcie dłonie ze złączonymi palcami, wskazujący i kciuk, o kolana. Utrzymujcie cały czas kontakt wzrokowy. Następnie opuśćcie głowy. Zróbcie głęboki wdech. Wyobraźcie sobie, że z każdym wydechem zapadacie się coraz głębiej w ośrodek erotycznej energii. Zamknijcie oczy. Wdychając powoli powietrze, unoście głowy, czując podnoszącą się energię z wnętrza. Znów wraz z wydechem skłońcie głowy. Łączenie energii. Zbliżcie się do siebie, tak byście stykali się kolanami. Patrzcie sobie w oczy, oddychajcie w zgodnym rytmie. Oplećcie się wzajemnie ramionami wokół szyi. Chwyćcie się za barki i oddychajcie razem przez kilka minut, czując erotyczną energię przepływającą z ciała do ciała. Podnoszenie energii. Stańcie naprzeciwko siebie w odległości wyciągniętego ramienia. Splećcie dłonie, spójrzcie sobie w oczy i razem kucnijcie. Kołyszcie się lekko w tył i w przód, przytrzymując się rękami. Powinniście poczuć energię kundalini rozwijającą się w waszych ciałach. Następnie wolno powstańcie razem, w ten sposób uniesie się wraz z wami energia kundalini. Wykonajcie kilka serii kucania i powstawania, dopasowując do tego rytm wdechu i wydechu. Powtórzcie ćwiczenie kilka razy. Zamknięcie korzenia. Zamknięcie korzenia, mula bandha, polega na ściągnięciu mięśni krocza umiejscowionych między odbytem a genitaliami.
Partner powinien nacisnąć piętą na mosznę i ściągnąć mięśnie odbytu. To proste ćwiczenie pomoże zamknąć energię zgromadzoną w dole brzucha, zrównoważyć układ sympatyczny i parasympatyczny, poprawić stan układu rozrodczego i zwiększyć potencjał seksualny u mężczyzn. Aby wykonać zamknięcie korzenia, należy zewrzeć i podciągnąć do środka i ku górze dół miednicy między odbytem i genitaliami. Na początku zapewne będziecie wciągali wszystkie mięśnie krocza, lecz w miarę praktyki nauczycie się rozróżniać zwieracze odbytu i mięśniami krocza od mięśniami wewnątrz jamy miednicy. Chodzi o wciągnięcie tylko mięśni krocza. W momencie wciągania mięśni wykonajcie głęboki wdech, wytrzymajcie kilka sekund ze zwartymi mięśniami i powoli wypuśćcie powietrze z płuc. W ten sposób kończcie każdy trening jogi kundalini. Naładowani dobrą energią możecie przystąpić do właściwej części gry wstępnej. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień o postach, naciskając dzwonek, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Cóż, to wszystko, co mamy dzisiaj dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.